Sing me sleep now. Sing me sleep. Oh, just sing me sleep now. Sing.
Zrobić zadanie pierwsze, drugie i trzecie ze strony 39 w podręczniku. Dziękuję bardzo za uwagę. Możecie iść na przerwę. No i co, dziewczyny, co wymyślamy dla pani Blue? Ostatnio, kiedy był Dzień Nauczyciela, wszyscy zapomnieli o prezencie. Warto by było się na jakiś złożyć. No, masz rację, miau, no. Jak mogłyśmy o tym zapomnieć?
Miau, ale my tu mamy bałagan.
Sorry, ostatnio nie posprzątałam naszej szafy. Nie chciało mi się.
Miau, a co w takim razie robi Raven?
Czyta książkę.
Miau, może ją zawołamy?
Po co? Niech sobie czyta.
Miau, okej. Miau, i że jeszcze mieliśmy zaopiekować się krokodylkiem Pinkie Pie.
No, ale jest słodziaszny. Ech, dobra, mniejsza z tym. Musimy teraz siedzieć przez tego krokodyla cały czas w domu.
Miau, no masz rację, jeszcze nam zje wszystkie zapasy jak twoja żaba.
Ej, nie zgadaj nic na moją żabulkę!
Miau.
A, to dlatego.
Miau, to dlatego.
O co wam chodzi ta?
Miau, przecież musiałyśmy opiekować się krokodylem Pinkie Pie.
Aha, to dlatego, już czaję. No to dobrze, dziewczyny, może zrobimy zebranie.
Miau, jakie znowu zebranie?
No klasowe, a jakie? No po co chcesz je robić? No, aby się złożyć na prezent.
Miau, już widzę, jak Marycha się składa.
No ale większość klasy i tak się złoży na prezent, co nie?
No, też racja, miau, masz rację.
No, i o to chodzi ta. Okej, jestem za. Ja też. A ty to Ralej?
Miau, niech już wam będzie, też jestem za.
Jej! Będzie super ekstra prezent!
Cześć, jesteśmy tutaj razem, ponieważ dziewczyny, czyli Raven, Toralei i Appy chciały coś ogłosić.
Boże święty, muszę tutaj być! Miau, musisz tutaj być. Zamknij się.
Dzięki, że przybyliście. Chciałabym ogłosić taki, jakby to tak nazwać, komunikat. Otóż w ostatnim dniu nauczyciela, czyli w piątek, wszyscy zapomnieli dać coś pani Blue. Ej, no tak, racja, przecież nic nie daliśmy. No, racja, racja, Gulia. No i z tej okazji chciałabym, aby wszyscy złożyli się po te parę złotych, aby kupić pani jakiś prezent.
Chyba cię coś, żebym miała oddawać moje piękne pieniążki na takie gówno. Idziemy. Rarity, idziemy. Idę, idę. Miau, głupia Marycha.
No to co, wszyscy się składają?
Miau, ja się na 100% złożę.
I ja. Ja też się zgłaszam. Jeżeli to nie problem, ja też się złożę. Ja też, ja też. Ja też się złożę! Pinki, ty też tu całe coś byłaś? Dobra, nieważne. No to nie wiem, czy byście mi mogły dzisiaj dać te parę złotych. Albo wiecie co? Najlepiej będzie, jeżeli dzisiaj się umówimy i pójdziemy razem kupić pani jakiś prezent. Okej?
Spoko.
Okej, to widzimy się o 16 w mieście.
Miau, dobrze, mamy już ten prezent.
To kiedy go dajemy pani? Nie wiem, możemy go dać na tej przerwie. Tylko pójdę po wszystkich. Albo przynajmniej idę ich poinformować. Okej. Hej dziewczyny, przygotujcie się. Na tej przerwie dajemy pani prezent.
Okidoki.
Okej. Okej. Słyszałam podobno, że pani marzyła o takim czymś.
Miau, też tak sądzę, żeby jej się spodobało. Kiedyś na lekcji nam o tym mówiła.
Jesteśmy superbohaterami, spełniamy marzenia dzieci!
Miau, nie dzieci, ale raczej pani Blue.
Dobra, to prawie to samo. Okej dziewczyny, to ja idę po ten prezent. Jak można go tak nazwać? Mam nadzieję, że sama da sobie radę.
Nadzieję.
O, mój Boże, jakie to jest ciężkie!
Miau, ja się nie dziwię.
Ja. Dobra, dziewczyny, bo już nie chcę tego targać, lepiej chodźmy to zanieść.
Miau, okej.
Okidoki.
Pani Blue?
Tak, dzieci. Raven, co ty trzymasz? Okej, dobra, dziewczyny. Gotowe?
Gotowe!
Gotowe! To 3, 4.
Miau, wszystkiego najlepszego!
Wszystkiego najlepszego! Z okazji Dnia Nauczyciela. Trochę spóźnione, ale jest.
Wiem, że może to trochę dziwne, że daję taki prezent na Dzień Nauczyciela, ale słyszeliśmy podobno, że pani o takim marzyła. Dziękuję wam bardzo. Myślałam, że jesteście zwykłymi bachorami, że zapomnieliście o tym tak ważnym dniu dla nauczycieli. Co to jest? Proszę bardzo. Opsa. Niech pani sama zobaczy. Co to jest? <gasps> O mój Boże! Moja własna ośmiorniczka. Nigdy, ale to nigdy nie spodziewałam się takiego czegoś, że dacie mi taki prezent, moją własną ośmiorniczkę. A tak naprawdę droga była? Proszę panią, my ją dostaliśmy za darmo. Nie było tematu. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Dziękuję, dziewczyny. Jesteście naprawdę najmilszą klasą na całym świecie. Naprawdę. Aż się zaraz rozpłaczę. <laughs> No i załatwione. Co nie? Miau, no. Say what? Jej, teraz będzie mniej kartkówek w szkole! Woo, pani nas polubiła, to chyba jakiś cud. Party time! Ja bym chciała mieć kartkówki, zawsze są to tylko oceny. Ciocie, czy jesteś mądra? Dobra dziewczyny, to my się smigamy do domu. Bajo! Dzień dobry, dzieci. Dzień dobry.
Dzień dobry!
Wyciągamy karteczki i robimy kartkówkę. Miau, proszę pani. Proszę pani, a ośmiorniczka to za to. No za to. Upsi. Chodzi o to, że nawet jeżeli dacie mi ośmiorniczkę, to kartkówka zawsze będzie. Że co?
Nie!
No, powiem, jakbyśmy cię dali w dzień nauczyciela ośmiorniczkę, to by może nie było kartkówek do końca tego semestru. Ale niestety, przez to, że się spóźniliście, dzisiaj na start kartkówka z ośmiornicy. Że co?
Że co?
No, tak. Będziecie mi musieli napisać, co to jest ośmiornica, czym się odżywia i tak dalej. Daliście mi ośmiornicę, a ja nawet nie wiem, jak się nią opiekować. Proszę bardzo, wyjmujemy karteczki i piszemy ośmiornicę. Proszę pani, a telefonu można używać? Nie, nie można! A po drugie net dzisiaj nie działa. Nie! Pisać mi tu tą kartkówkę, pisać! No dobra. Nazwałam moją ośmiorniczkę. Jak ja ją nazwałam? Jak ja ją nazwałam? No, ośmiorniczka. No. Pamiętajcie, dzieci, moja ośmiorniczka nazywa się ośmiorniczka. Co to jest za imię, proszę pani? Normalne. A teraz pisać, pisać. Ach, co za dzieci, bachory jedne. Widać, ośmiorniczka się na nic nie przydała. No, ale cicho piszesz o tej ośmiornicy. No, z jednej strony. Wczoraj czytałam o ośmiornicach. Naprawdę? Powiedz mi, co było. Nie gadać tam! Pisać o ośmiornicy! Chyba już mi nie powiesz, co nie? Nie.
Brawo, daliśmy pani ośmiornicę, a ona nam się odwdzięcza kartkówką ośmiornica. Pamiętaj, to się nazywa ośmiorniczka.
Miau, i co z tego?
Nie, nie gadać mi tam robić! Dobrze, proszę pani.
Miau, dobrze, proszę.
I to się nazywa życie. Mogliśmy się nie spóźniać z tą ośmiorniczką, ale to jest jedyne, co nasza wina.
Miau, dobra, piszcie.